Dzień dobry, siódma rano, witamy. Ja parzę jedzenie konikom, dam im wcześniejsze przygotowane jedzonko i idziemy do roboty. Garuś, chodź tutaj. Gary! Gary się tutaj do mnie przymila, bo mu się nudzi z rana. Dobra, Łukasz tam bierze, wywozi to drzewo, ma pociąć. Co żeśmy robili? Kamil też tutaj działa i robi ujeżdżalnię, bo musimy tam wałek zasypać i w ogóle naprawić, a ja dalej walczę z produkcją tego jedzenia, bo na ujeżdżalni, on tam wam pokażę, widzicie, jest równo praktycznie już z tymi, z ogrodzeniem jest równo, a chcemy, żeby zrobić elegancką tą ujeżdżalnię, jednak może kupimy fizelinę i zrobimy takie super podłoże. Ja idę teraz, bo jak mam wypuścić konia, muszę takim systemem zrobić, bo wtedy jest mi dużo prościej to ich wypuścić. Bo tutaj dalej mamy zepsute <clears throat> te drzwiczki, jak widzicie, więc ja tutaj po prostu przegradzam sobie tą lonżą, żeby było zamknięte i tam zamykam, wtedy konie mi idą bezpośrednio tu. Zaraz wam pokażę, o co chodzi, bo nie wymieniamy tego, bo pan koparką przyjedzie, będzie tu równał, więc to jest no bez sensu, żebym ja to ciągle brał i naprawiał tak jakby, bo może też nie trafić w drzwi czy coś. A jak zanim tu, no musi tu wyrównać te doły takie, co widzicie. To będzie tu równo, bo to miasteczko westernowe ma tutaj powstawać za, no już jutro środa, w czwartek ma przyjechać, więc za niedługo. Dobra, koniki się napiły, wywalamy ich teraz na pastwisko z Garym. Wynocha! Niech uciekają tam jeść resztę rzeczy. No i koniki już zapakowane ładnie. Ich się tutaj nie daje im jeszcze dużo więcej wszystkiego siana, bo muszą troszeczkę poszanować. O, tarzanko robią ładne. Wszystko sobie tarzają się. Jutro im dopiero z rana pewnie dowiozę sianka, żeby miały świeżego, a dzisiaj jeszcze niech jedzą to, co mają i szanują trochę to jedzenie bardziej, bo inaczej to będą deptać, łazić po wszystkim, a nie będą się brać i jeść. Wody trzeba tylko dolać, a maluszek się tarza. Wszystkie mają tarzanie piękne. Siano tam mamy, więc im dowieziemy 4 bale jutro kolejne na cały tydzień, bo jutro z rana, a może nawet dzisiaj jeszcze posypię łąki już Nawozem. Krzykaczom małym musiałem dać troszeczkę jedzonka, bo kurczę bardzo, bardzo, ale to bardzo krzyczą. A i co więcej, tutaj dajemy wodę i będzie zrobione. Już się nie drą, jak dostały jeść. Gary ich tu zaraz przypilnuje. No i oczywiście dwa mi uciekły. Nawet nie przyuważyłem tego, że oszołomy dwa mi uciekły i muszę ich teraz wrzucić jakoś do boksu tutaj. Dobra, kucyki zagonione, Gary mi trochę pomógł. Czasem się chłopak przydaje. No i dobra, robota zaczęta. Krawężniki tutaj chłopaki obsadzają. Traktor, wszystko, cement, woda jest. Robota tu idzie, ja tutaj zasypałem dziurę. Tutaj wody żeśmy <laughs> zapomnieliśmy sobie, bo kiedyś na zimę się tu spuszcza wodę, żeby w tym pomieszczonku, co są toalety, nie było wody. No i odkręciliśmy wodę, teraz czekamy, bo nam zalało zawór spustowy, a tutaj jest, toalety są takie, jakby ktoś tutaj nigdy nie był. Dobra, zaraz wam pokażę co, bo przechodzimy na wyższy etap vlogowania zaraz. Tylko muszę pojechać po jedną rzecz, co mi przyszła. Dobra, odebrałem paczkę, zapomniałem sobie nagrać, jak podjeżdżamy do tego. Zaraz pokazuję, o co chodzi. Dobra, robimy szybki unboxing. Już wam pokazuję, o co chodzi. Kurde. Cyk. No nie, nie mówcie, że to takie hermetycznie zapakowane. Ja pierdziu. O, widzicie, co to jest? Czy wiecie, co to jest? Teraz już mam nadzieję, że wszyscy wiedzą. To jest uchwyt na klatę taką do GoPro. Mam nadzieję, że mi się to sprawdzi, bo ja nie mogę na głowie nic nosić, więc no, ubieramy to i od jutra zaczynam vlogi takie z GoPro. Codziennie będziemy nawalać i wtedy będzie mi łatwiej nagrywać. Dobra, ja idę teraz na grilla, zobaczymy, czy już zrobiony. Dobra, jak widzicie, my już po grillu. Ziemi troszeczkę przewożą, robota idzie. No, tak to wygląda. Myślę, że są obsadzane. Tutaj ziemia, to wam pokażę awarię, jaka wyniknęła. Mamy małą awarię po zimie. Woda cieknie, kurde, niedobrze jest. I robota. Grill, kiełbaski zjedzone, pierwsze w tym roku, Łukasz mówi. Bardzo smacznie wszystko jest. Trzymajcie kciuki, żeśmy się wyrobili. Okej, ja teraz daję siano, słomę konikom, bo już wracam powolutku do tych moich zajęć. Tutaj Stefan sobie chodzi, przemierza wszystko. Zaraz pójdziemy zobaczyć, jak poszły chodniki, tylko muszę tak nalać wody, dam siano, słomę i lecimy pod karczmę. Zobaczymy, jak idzie nam robota. Ja dzisiaj mam inne zajęcie, ponieważ siodłam, pomagam siodłać przy koniach, bo Natalia pojechała na konferencję, jej nie ma, więc ja tutaj robię codziennie coś innego. Tutaj nie ma prawa na nudę. Teraz będziemy ogólnie robić takie rzeczy, że codziennie będą miał inne zajęcia, więc wszystko będzie racjonowane już od jutra, tak jak mówiłem, zaczynam chodzić z tą kamerą, to już będzie naprawdę fajnie. Dobra, jak widzicie, jesteśmy w drodze do karczmy. Zobaczymy co i jak. Jazdy już się zaczynają, zaraz coś Nikola pierwsza będzie jeździć, zaraz pewnie przyjedzie. Ja prawie dałem koniom siano, brakło mi trochę, ale to no sobie tam zrobię. Idziemy zobaczyć, jak idą postępy, czy coś zrobili, czy się obijają. No i dobra. Prace idą fajnie. Jutro jeszcze tak nie chciałem tych gałęzi wywozić dzisiaj, bo po prostu skończymy jedne roboty i dopiero będziemy tutaj przechodzić do drugiej. Mi została taka lekka praca, tylko chodniczki pozamiatać, pouprzątać tutaj i idę po koniki. Będziemy siodłać. Dobra, czyścimy konie z Urszulą i z Martyną. Ula, jak idzie czyszczenie?
Masakra, ale znaczy jest coraz lepiej.
Konie się lenią, nie? I po prostu patrzcie, co się dzieje. Jak się lenią, to o, zaraz patrzcie, ile tej sierści się gromadzi tutaj. No ale mówimy, że jak to się wylenią, to później już będzie z górki. Będzie już tylko lepiej. Będzie lato. Piękne. Zrobione. A ja mam taką szczotę. Muszę delikatnie, bo już jest cienka sierści. Czasem Malibek się złości na tą sierść. Martyna, jak ci idzie czyszczenie? Malibek, to nie zjadaj kamery. Od jutra.
Ale zobaczyłam tą skorupkę szamana.
Od jutra mówię, że będę miał taką kamerę tutaj. Będę zachodził cały dzień nagrywał.
Ale mam takie coś.
No ja też mam.
No.
Tylko że dzisiaj jeszcze tego nie użytkowałem, bo mi dopiero przyszło.
Ja sobie na teren kiedyś kupiłam.
No, to jest spoko na takie właśnie wyjazdki.
No bo na kurtkę było ciężko to założyć, więc już zostawiłam i...
Jutro. No ja myślę to pod bluzą nosić i sobie jak będą mnie znajomi ludzie, to się będę ich wstydził, to będę tak o, zamykał, nie?
Tak, ale no to było...
<laughs> Jak będziecie wy, to będę rozpinał i
No. Tego chciałam na zimowisko na ten teren, tylko że... Kurczę, zimno było i tak...
ciężko było coś nagrać.
No i miałam...
A jaką masz kamerkę do tego? Jaką masz do tego kamerkę?
No, to jest na telefon normalnie.
A, to ja mam na kamerkę.
No bo Mikołaj, ty jesteś profesjonalnym
TikToker. No właśnie. Co tam? Martyna wam zaprezentuje, jak się czyści nogi. Santi, dawaj nogę. Ale jest nieprzekonana, no. Dawaj nóżkę. Patrzcie, jak się czyści kopyta. Jakie czyste ma ta Santanka. Elegancko, to teraz stanęła na nogę. Cyk. A, z tyłu ma brudną. Jedną miała tylko czystą. Oczyścimy strzałeczkę i leci. Pyk. Będzie zaraz porobione wszystko. Urszula tak samo. Dobra, ja, żeby nie przedłużać, to ja też gonię po swoją szczotę i odkurzę konia i czyszczę kopyta i siodłanie będzie się odbywać. Chwila przerwy, więc idzie kontrola jakości. Zobaczymy, co tutaj panowie dzisiaj zrobili. Czy damy radę jutro zacząć układać kostkę. No powiem wam, że tutaj im coś nie wyszło. Chyba już nie mieli siły dzisiaj tego dokończyć. Tu coś im spierdziela. Tutaj coś ucieka, jest banan. Mniej więcej. No dobra, kontrola jakości Mikołaja musi tutaj być. A taczki zostały. O, taczki nikt nie weźmie, chyba nikt tam taczek takich nie ukradnie i betoniary. Więc co? Tak się dzisiaj wygląda robota. Tu będzie chodnik ładny. Jedyny minus to, że trochę grill teraz będzie chyba za niski. Bo jak to wszystko podniesie się jakieś 20-30 cm do góry, to będzie dosyć nisko. Ale jak się zrobi, to już będzie, tu będzie ładnie. Dodatkowo będzie stawik. Myślę, że to wszystko będzie już takie prima sort. Stawik będzie grodzony też takim ogrodzeniem drewnianym, takim jak tutaj jest dookoła. O, coś takiego, takie X-y, tam będą te X-y. To będzie wszystko takie już w klimacie. A to się prezentuje tak wszystko. Liście już prawie będą pograbione. Prężne przygotowanie do sezonu. Tu jest dosyć elegancko i fajnie. Proszę bardzo. Dziś już się raczej nic nie będzie działo. Tak mi się przynajmniej wydaje, że nic się nie będzie dziać, więc co? Gonię dalej siodłać konie, pilnować wszystkiego, doglądać i co? Dziękuję za uwagę. Pozdro, cześć, pa!